Dzień dobry, witamy na drugiej części briefingu przed meczem Korona Kielce Arka Gdynia. Ten mecz oczywiście w piątkowy wieczór o 20:30 na Suzuki Arenie. A w drugiej części oczywiście witamy zawodnika, skrzydłowy Korony Kielce, Jacek Kiełb. Dzień dobry, Jacek.
Witam serdecznie.
I niestety podobnie jak w poprzednim przypadku tych pytań dziś od dziennikarzy zbyt wiele nie ma, ale może dlatego, że dzisiaj dzień dziennikarza sportowego i świętują nasi żurnaliści, więc <laughs> dwa takie pytania. Mateusz Kaleta, portal CK Sport, pyta: Jacek, o twoją przyszłość w Koronie. Czy w przypadku ewentualnego spadku, bo tak musimy pewnie to postrzegać, chciałbyś zostać w Kielcach na kolejny sezon?
No dokładnie tak, co by się nie działo tutaj z klubem, to gdzieś w tym kierunku jestem tutaj nastawiony i wiadomo, chciałbym tutaj zostać, pomagać drużynie, no ale zobaczymy, czas pokaże.
Czy już jakieś pierwsze rozmowy odnośnie ewentualnej tego nowego kontraktu były z prezesem Krzysztofem Zającem prowadzone?
Znaczy nie, sam nawet spotkałem się jakiś czas temu z prezesem, ale w ogóle w innej kwestii i sam powiedziałem, żeby na razie takich rozmów nie poruszać. To było ze 3 kolejki temu. Wiadomo, mamy mecze jeszcze do rozegrania, skupmy się na tych meczach, są sprawy ważne i ważniejsze. Także w tym kierunku trzeba się nastawiać właśnie tutaj na boisku, bo wiadomo, nie jest łatwo, ale gdzieś tam trzeba się koncentrować na tym, co najważniejsze, czyli na piłce.
No właśnie, mecz z Arką, 4 kolejki do końca, 11 punktów straty do tej bezpiecznej pozycji, czyli do Wisły Kraków, ale też 3 punkty straty właśnie do Arki, więc jeśli w ogóle te marzenia jeszcze są o utrzymaniu, no to w ten piątkowy wieczór trzeba najpierw wygrać z Arką.
No dokładnie tak i trzeba zacząć od tego, żeby wyjść jutro. Wygrać mecz na pewno nie będzie łatwo, widać to po meczach Arki Gdynia, że też naprawdę dużo zdrowia zostawiają. Dlatego jutro wydaje mi się, że to będzie fajny mecz. Mam nadzieję, że my strzelimy nie jedno, a może 2-3 bramki więcej. Bardzo chętnie bym sobie tego życzył.
Jak, Jacek, oceniasz tę swoją formę fizyczną, bo wiemy, w jakim momencie przychodziłeś do Korony, że mocno pracowałeś, żeby gdzieś te pewne zaległości fizyczne nadrobić, ale wydaje się w tych ostatnich meczach, że chyba za dużo paradoksalnie pracowałeś, bo gdzieś tej świeżości brakuje.
No tak, Nie jest łatwo. No ten okres przygotowawczy naprawdę gdzieś tam ciężko przepracowałem, no ale te mecze jednak się gdzieś tam nakładają na siebie, nie ma tej świeżości, no ale gdzieś jak jest tutaj, muszę pochwalić gdzieś tych młodych zawodników tutaj w Koronie, że naprawdę wchodzą i widać, że wnoszą jakąś jakość do tej drużyny, także jakaś tam przyszłość tutaj fajnie tej Koronie się deklaruje. Jak chłopaki będą naprawdę bardzo fajnie pracować, no to dadzą dużo radości tutaj klubowi i wiadomo kieleckim kibicom.
Kiedy ty gdzieś wchodziłeś do tej pierwszej drużyny, zacząłeś regularnie grać, no to byli tacy piłkarze jak Edi, jak Paweł Sobolewski, Mariusz Zganiacz, piłkarze, którzy gdzieś już mieli tę swoją historię, doświadczenie na poziomie ekstraklasy. Ty też pomagasz właśnie tym młodym chłopakom jak Daniel Szelągowski, jak Iwo Kaczmarski, jak Dawid Lisowski, żeby gdzieś ich pewne rzeczy ukierunkować, aby na tym boisku było im łatwiej potem biegać?
No to musicie zapytać młodych zawodników, tak? Bo ja tutaj powiem wam jedno, a oni powiedzą drugie, także jak będziecie mieli możliwość, to zapytajcie tych młodych zawodników. Ja ze swojej strony otrzymywałem taką pomoc właśnie od zawodników, których gdzieś tutaj wymieniłeś i dużo więcej ich było, dużo im zawdzięczam i też w ten sposób chciałbym być u młodych zawodników zapamiętany, że w jakiś sposób też starałem się pomóc. Wiadomo, czasami to są jakieś nerwowe uwagi podczas treningu, no ale później gdzieś tak się staram troszeczkę stonować to wszystko. Wiadomo, że oni wchodzą tutaj w ten świat piłki. Fajnie, że tutaj gdzieś dostają szansę i naprawdę w treningach też bardzo mocno pracują. Także mam nadzieję, że tutaj Korona będzie miała dumę nie tylko z jednego, ale z paru chłopaków.
No dobrze, tak jeszcze może pewnie Jacek na koniec trzeba pewnie zaprosić kibiców, bo to wsparcie wiemy, że w ograniczonej liczbie, ale mogą zasiadać na trybunach, więc pewnie to też jest ważne, żeby i ten doping i to wsparcie publiczności było, bo kiedy go nie ma, no to gra się po prostu dużo trudniej, no nie ma co ukrywać.
No tak, serdecznie pozdrawiam każdego z kibiców, których gdzieś ostatnio nawet spotkałem i każdy mnie gdzieś właśnie tutaj zaczepia i widzę, ile w was energii jest, ile tej złości z tego, że nam nie idzie. Ja to akurat bardzo, bardzo dobrze rozumiem, bo my też to bardzo mocno przeżywamy i chciałbym, żebyście nas tutaj wspierali. Wiadomo, że jest na dobre i na złe, tak? Trzeba być ze swoją drużyną, ze swoim klubem. Ja wiem, że wy na pewno to będzie. To jest, wiadomo, momentami nie jest łatwo, ale w każdym momencie, w szczególności w trudnym momencie, my potrzebujemy waszego wsparcia i pozdrawiam was serdecznie.
I oczywiście zapraszamy kibiców, bilety cały czas są dostępne w sprzedaży internetowej, więc zapraszamy na mecz Suzuki Arena, piątek, godzina 20:30, Arka przyjeżdża do Kielc. Miejmy nadzieję, że po 6 spotkaniach bez zwycięstwa wreszcie żółto-czerwoni zagrają i zapunktują za 3 punkty. Zapraszamy.